Pracujesz osiem godzin, aby przeżyć po pracy cztery. Pracujesz sześć dni, żeby cieszyć się jednym wolnym dniem. Pracujesz osiem godzin, żeby zjeść w piętnaście minut. Pracujesz osiem godzin, a masz tylko pięć godzin snu. Pracujesz cały rok tylko po to, żeby wziąć tydzień lub dwa urlopu. Pracujesz całe życie, aby przejść na emeryturę na starość. A potem przeżywasz w myślach swoje ostatnie oddechy. W końcu zdajesz sobie sprawę, że życie to nic innego jak parodia samego siebie praktykującego własne zapomnienie. Tak bardzo przyzwyczailiśmy się do niewolnictwa materialnego i społecznego, że nie widzimy już łańcuchów, które nas otaczają. Życie to krótka podróż. Ciesz się nią i żyj.